No i siemano, pierwszy tak naprawdę normalny dzień w Kolumbii zaczynamy od, od rana. Ja niestety jetlagiem się dość mocno, dość mocno mnie jetlag męczy i e, po, po usnąłem o dziewiętnastej, obudziłem się o trzeciej nad ranem, a Stanior oczywiście nie miał żadnych problemów i spał do siódmej, nie, do ósmej nawet, więc dajcie spokój. Chciałbym mieć takie spanie jak on. E, dzisiaj robię coś, czego najczęściej nie robię, czyli wykupiłem wycieczki, żeby nie tracić czasu, lepiej zorganizowane, a kosztują naprawdę psie pieniądze, bo wycieczka śladami Pablo Escobara kosztuje siedemdziesiąt złotych na osobę. Później wracamy z tej wycieczki i jedziemy na następną do Komuny trzynastej, czyli tej gangsterskiej niegdyś dzielnicy, obecnie już nie jest gangsterska, jest takim symbolem wygranej walki z przestępczością w Medellin. Wrażenia nasze są bardzo dobre na samym początku. Powiem wam szczerze, że nie spodziewaliśmy się, że tu jest tak fajnie i dużo sobie robimy nadziei z tego, co tutaj widzimy. W sumie jeszcze nic dobrego nie widzieliśmy tak naprawdę fajnego, ale jest pięknie. A tam w tle mamy busika, którym dzisiaj będziemy podróżować. Jak chcecie jakieś namiary na wycieczkę, to piszcie, będę podsyłał. Pierwszy przystanek wycieczki to jest park poświęcony ofiarom wojny karteli, które były w, w Kolumbii. Przewodnika mamy naprawdę kozackiego.
Normal techniques. It took more than forty years for the liquid to work. It was a very big event for everyone here. They closed a big area of the city. The president and lots of politicians came to see all this.
Jesteśmy w Parku Pamięci, który został otwarty pięć lat temu. Wcześniej był tu budynek Pablo, który został zaatakowany przez kartel Cali, ale nie wzięli pod uwagę tego, że cały budynek był systemem antytrzęsieniowo-ziemiowym, nie wiem jak to nazwać dobrze, i był też kuloodporny, więc jedynie ogłucha jego córka przez to, że trzymała głowę blisko szyby. Ogólnie podczas wojen karteli zginęło czterdzieści trzy tysiące osób. Wyobraźcie sobie tą liczbę, to jest trzy razy tyle, co moje rodzinne miasto liczy obecnie, więc no, masakryczna liczba ludzi i jest bardzo ważne to miejsce dla lokalsów. Na ruinach e, tego budynku stworzono właśnie ten park pięć lat temu, w dwa tysiące dziewiętnastym roku w grudniu. E, I teraz można go obchodzić. Wcześniej było to dość często miejsce e, odwiedzane, ponieważ Kolumbijczycy szukali pieniędzy ukrytych przez Pablo. Ostatnio nawet czytałem, że bodajże w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku e, bratanek Escobara jeszcze w swoim domu znalazł osiemnaście <laughs> milionów dolarów ukryte w ścianie, więc wyobraźcie sobie, ile tych pieniędzy musiało być pochowanych w innych miejscach, e, w lasach. E, no wszędzie były pieniądze, po prostu mieli tyle pieniędzy, że ciężko to określić. A tutaj jest mur, który ma czterdzieści trzy tysiące dziur, no, niby po, po prostu po kulach. E, symbolizuje to każdą ofiarę wojen karteli. Bardzo ważne miejsce i dobrze, że podczas tej trasy e, śladami Escobara zaczynamy od tego miejsca, żeby pamiętać o tym, że jest wielu ludzi, którzy się fascynuje postacią Escobara, ale zapomina o tym, że w, w trakcie jego rządów ginęło tysiące ludzi i życie ludzkie nie miało żadnej wartości, liczyły się tylko dolary.
So these and those have the only original concrete here. That's all the information here. We have one.
I tutaj jeszcze fakt, który mi umknął, bo nagrywałem dla Was. E, te dziury po kulach, e, świecą się e, i po prostu jest jeden raz w roku taka uroczystość, jest to odprawiana msza święta i w te w dziury są wkładane kwiatki. W każdą z tych dziur jest wkładany kwiatek i one się świecą. Podobno to jest piękne wydarzenie, szkoda, że nie mam okazji go zobaczyć. A teraz przyjechaliśmy do La Catedral. Kto oglądał Narcos, wie, o czym mówię. Jest to więzienie, które sobie Pablo Escobar wybudował dla siebie, które nigdy nie było więzieniem, no ale zbudował sobie piękną posiadłość. Tam jest ją widać, będziemy wchodzić. Piękne miejsce, w ogóle wjeżdżaliśmy tutaj bardzo stromo, stromą i wąską uliczką.
Artist playing here and the view on that side. This guy was having vacations here.
Mm-hmm.
He was not in prison. This is not a real prison, not at all. Also, if you look at the terrain around here, you can see how everything is like this. Full of holes and waves and bumps everywhere. American economy. That's when they started putting a ton of money into killing him.
Bardzo ciekawa rzecz w La Catedral jest to, że nikt nic tutaj nie zostało. Wszystko musieli odbudować, bo kiedy umarł Pablo Escobar, wszyscy tutaj rzucili się w gorączce złota, żeby znaleźć jego pochowane dolary i <laughs> zniszczyli tutaj totalnie. Nasz przewodnik Daniel mówi, że jak był tutaj mały w dziewięćdziesiątym ósmym roku, to tutaj nie było nic, nie było żadnych budynków, wszystko wyburzono i dopiero po pewnym czasie pozwolono na odbudowanie tych budynków, żeby wyglądały identycznie jak za czasów Escobara.
Bardzo ciekawe. I wszystko tak naprawdę tutaj jest odbudowane. Nic nie jest, nie zachowało się z czasów Pabla. A tutaj jest brama ucieczki Pabla.
Pablo was still running his criminal here.
Zobaczcie, tą bramą właśnie uciekł z La Catedral.
That tower in the corner private property further down the mountain.
Jak na więzienie to dość mała <laughs> ta bramka. Moi drodzy, najśmieszniejsze jest to, że Pabla w tym więzieniu dwóch policjantów strzegło, z tym nie mieli broni i nie mieli radia, <laughs> więc to, nie no, po prostu to był żart. I jak Pablo uciekał, to uciekał z dziewięcioma uzbrojonymi w broń automatyczną ludźmi, więc tutaj nasz przewodnik mówił, że to, co w Narcos pokazali, że on negocjował z policjantami, to nie jest prawda, bo nie mieli argumentów, żeby z nim negocjować. Po prostu im powiedział, że ucieka i tyle. Opowiedzie, opowiada tu w ogóle Daniel świetne historie, dlatego wam bardzo polecam wybrać się tutaj jednak z przewodnikiem, który wam opowie wiele szczegółów, których chodząc samemu nigdy się nie dowiecie tak naprawdę, bo i ma naprawdę fajną charyzmę, miło się go słucha, opowiada też bez skrupułów o narkotykach, o prostytutkach i tym, co tu się działo, więc no nie ma tematów tabu. Drodzy widzowie, możemy odtworzyć ucieczkę Pablo Escobara, brawurową ucieczkę. Zobaczcie. I już uciekłem. Uciekłem z więzienia La Catedral. Tutaj był security checkpoint, ale jak widać Za dużo tutaj się nie działo. Widzimy bardzo dużo tutaj religijnych dewocjonaliów. E, I tu też fajny fakt Daniel podał, że Pablo potrafił co tydzień, co tydzień w weekend się modlić, bo miał tutaj księdza, ale też w tym samym tygodniu zabił kilka osób, więc no był pełen sprzeczności i był bardzo religijny, no ale no wiecie, no to taka religijność typowa dla pozerów, którzy udają religijne osoby, a tak naprawdę są nigdy i sami nigdy nie byli religijni. A tu mieli dyskotekę. Tam było kasyno, siłownia i różne miejsca, w których, w których był, bywał Pablo. Co ciekawe, zrobił sobie nawet e, windę na drugie piętro, bo taki był leniwy. W siłowni nigdy nie był. Siłownia była dla jego V I P-ów i dla pracowników. On nie lubił. Ten stadion Pablo wybudował dla swojej dzielnicy.
El Dorado, right in the middle of the El Dorado district, right in the middle of my beautiful city, Envigado. I grew up in this city. My family.
Na tym samym cmentarzu leży również Griselda Blanco, która była baronesą narkotykową. Była też w kartelu z Medellin, w którym był Pablo Escobar, ale z tego powodu, że zabiła jedną z członkiń rodziny Ochoa, musiała uciec i później działała w Stanach Zjednoczonych. Tam też również toczyła wojny nar- narkotykowe, przede wszystkim w Miami. Przez pewien czas mieszkała w Nowym Jorku. Co ciekawe, później wróciła w końcu do Medellin i została zastrzelona przez motocyklistę, przez Sicario w dwa tysiące dwunastym roku, więc to nie tak dawno temu. Tam dalej były porachunki między gangami narkotykowymi. Zresztą kartel Cali, który walczył z Pablo Escobarem, działa po dziś dzień. Pablo Escobar zginął w dziewięćdziesiątym trzecim roku, zastrzelony przez policję. Jego rodzina twierdzi, że to nieprawda, że strzelił sobie w głowę, zanim go dorba-, dorwali. Nie chcę niszczyć jego jakby takiej legendy, że policja nie była w stanie go nigdy dorwać i nie dorwała go w końcu. Na pogrzebie, z tego co mówił nasz przewodnik, było dwadzieścia tysięcy ludzi, więc ludzie mimo wszystko, mimo tego, że mordował, kochali go.
Bo robił przez wiele lat z siebie takiego kolumbijskiego Robin Hooda, e, którym nie był tak naprawdę, był zwykłym mordercą, a że poprawiał sobie P R takimi akcjami, to jest też inna kwestia. Pamiętajmy też o tym, żeby nie gloryfikować takich postaci. Wiadomo, że niektórzy mogą się nimi fascynować. Ja serial Narcos obejrzałem, e, podobał mi się, oczywiście ta postać jest bardzo interesująca, ale pamiętajmy o tym, że to byli pospolici przestępcy i nie ma co się na nich wzorować, ani się podniecać tymi postaciami. I na tym kończymy naszą wycieczkę śladami Pablo Escobara. Jeszcze jutro zobaczymy jego, e, oddaloną od Medellin bardzo dużą posiadłość. Co? To oni chcą nas tylko naciągnąć na te, na kupienie narkotyków.
Ale oferta już była.
<laughs> No właśnie ten, e, tutaj mówimy, że przed chwilą nas chłopaki próbowali namówić na kupno narkotyków, ale my jesteśmy dobre chłopaki i nie ćpamy.
Dobre chłopaki.
Obecnie teraz, e, popołudnie wybraliśmy się na Komunę trzynastą, czyli dzielnicę, gdzie kiedyś walczyły gangi, rządziły gangi w Kolumbii. Obecnie to jest takie miejsce, gdzie jest mega turystyczne, jest bardzo dużo ludzi. Zresztą słyszycie. Pomyśleć, że kiedyś na tą dzielnicę nie można było wejść, a teraz roi się tu od turystów. No cóż, czasy się zmieniają. Przynajmniej tutaj na, na lepsze.
Ludzie jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu żyli tutaj w strachu.
Era violento y lo que ella siente por ti es como tus gafas porque va en aumento. Haciendo rap es genial y que tu amor sea como el mar, con un principio y sin final. Que Dios me lo bendiga y hasta que le luce el negro, pero ¿sabe qué más le luce? Su papá como su suegro. Haciendo puro rap del barrio, que esto es de remate. Y con esa sonrisa patrocinan a Colgate. Bienvenido a un barrio que cambió lo bueno y alejó lo malo.
Powiem wam szczerze, że tu jest naprawdę świetny klimat w tej komunie trzynastej. Mimo że ja nie lubię jakichś większych spędów ludzkich, to jest naprawdę fajnie. E, szczególnie dużo raperów, tancerzy i te różnego rodzaju właśnie artystów. Podczas wycieczki spotkaliśmy tutaj chłopaków, e, dogadali się ze Staniorem po niemiecku, bo Dominik pracuje w Niemczech. E, I okazało się, że Chorwaci, Niemcy, e, Hindus nawet jeden jest. I oni idą dzisiaj na mecz re-, pierwszej ligi kolumbijskiej. Ja jako że uwielbiam chodzić na mecze, zwłaszcza za granicą, postanowiłem, że lecimy na, na ten mecz, że nie możemy odpuścić. No i właśnie zmierzamy do miejsca, gdzie kupuje się chyba jakieś bilety. W sumie nie wiem, bo nasz kolumbijski przewodnik i jego angielski jest dość średni do zrozumienia, więc w sumie jedynie co fajne jest w jego przewodzeniu, że do fajnych miejsc nas bierze, bo tak to mało kto rozumie, co on w ogóle gada. Tak jak wam mówiłem, postanowiliśmy pójść na mecz ekstraklasy kolumbijskiej. Są tutaj dwie duże drużyny z Medellin. Jest Atletico Nacional, czyli największa drużyna w historii i oni zdobyli Copa Libertadores. Natomiast my jesteśmy na meczu M I T Medellin, czyli mniejszym, e, mniejszej drużynie, ale Był fanem tej drużyny Pablo Escobar, ale wiedząc, że nie może osiągnąć zbyt dużych wyników sportowych, postanowił, postanowił wspierać Atletico. Ale my idziemy na ten mit, bo akurat trafiliśmy na, e, na drużynę, na mecz dzisiaj po prostu.
El amor la tierra y el respeto.
Jeśli podobał Wam się materiał, to zostawcie suba, dzwonek i łapkę w górę. Dzięki wielkie i do zobaczenia.